Cześć, jestem Rafał i witam Was w pajęczym gnieździe. Dzisiaj zajmiemy się azjatyckim pająkiem. Zapraszam do oglądania. A więc dzisiaj przełożymy Chilobrachys sp. Blue Vietnam, którego nie chciałem dać Natalii, bo nie ma odpowiedniego pasa wtajemniczenia w tą akcję, żeby się nie przestraszyła tutaj, jak zacznie coś atakować albo biegać. A my dzisiaj na spokojnie przełożymy. Pewnie nie będzie komplikacji jak zwykle. Nie wiem, czemu te pająki zawsze u mnie są takie spokojne. Ale rzućmy okiem na terrarium. Takie terrarium zrobiłem. Urzucałem trochę korka, sporo ziemi. Będzie miał pole do popisu. No i ziemia dosyć sucha, ale niezbyt sucha. Weźmy się za przekładanie. O, tylko otworzę. <laughs> Samica już sobie tu porobiła sporo rzeczy. Siedzi dokładnie tu. Miała też korek tu jeden, ale zabrałem jej. Zaraz rozpierdzielimy jej gniazdo i wyciągniemy na siłę. Spróbujmy ją tu przygonić. Czy będzie się stawiać? Ha, już się stawia. Już tu biega. Mam nadzieję, że macie dobrą perspektywę tutaj. A ja... Ale do rogów. O, o! Już się ten zaczyna. Jak się zaczęło, tak się skończyło. O. Samica już jest. Tu widać jej odnóża spod korka wystają. No ale nie martwcie się. Odcinek będzie produkowany dłużej niż jeden dzień, ponieważ jeszcze samiec przyjdzie i zrobimy jakieś przebitki. Opowiem nieco o tym gatunku. Jak dobrze pójdzie, to jeszcze nagram jakąś akcję z mnożonka. Samiczka jest tutaj, schowała się. Ojej. O, średnio ją widać. Może zamiast ją denerwować, stawię ją i zobaczymy za jakiś czas, jaki efekt będzie po zrobieniu przez nią wystroju tego terrarium.
Także widzimy się niedługo. Jako że dzisiaj jestem przygotowany do klejenia terrarium, a w międzyczasie przyszła paczucha, jestem na roboczo ubrany, ale zrobimy unboxing. Podejrzewam, że to przyszedł samiec Chilobrachysa. Także mam nadzieję, że tym razem żywy. Jeżeli nie, no to znaczy, że mam pecha do tego gatunku. To odwijasz, odwijasz i nie wiesz, czego się spodziewać.
When you realize there's no more life left in your eyes.
Możemy zobaczyć tutaj dziada.
When you have enough, you feel like standing.
Także mamy samczyka, żywy jest. Ja go schowam na razie. O, nóżki niech schowa mi tutaj. Muszę go przykryć. I niech się chłopak szykuje na samiczkę, bo będziemy dopuszczać. W końcu przyszedł czas i na nią. Cieszę się, że przyszedł żywy. Chilobrachys sp. Blue Vietnam jest nieopisanym gatunkiem ptasznika. Występuje naturalnie w Wietnamie. I jak to bywa z azjatyckimi gatunkami, jest to gatunek silnie jadowity, bardzo szybki, podziemny, bez włosków parzących, co sprawia, że jedyne formy obrony to ucieczka albo atak. Gatunek ten dorasta do 6 cm ciała. Gatunek ten wytwarza niesamowite gniazda, które składają się z sieci tuneli i gęsto pokryte są pajęczyną. Samice są brązowo-szare, z odnóżami przednimi w kolorze niebieskim, co uwydatnia się bardzo przy mocnym świetle. I porównując inne ptaszniki z tego rodzaju, żyją od 10 do 15 lat. Samce natomiast są drobne w porównaniu do samicy i mają taki brązowawo-różowy kolor, który też się uwydatnia w mocnym świetle. Dorosłe samce nie posiadają haków, lecz na nogogłaszczkach można zauważyć bulbusy. W dorosłej formie żyją kilka miesięcy po ostatniej wylince. A że jest to bardzo szybko rosnący gatunek, to całe życie nie jest długie dla tych samców.
Odpowiednie terrarium dla tego gatunku powinno mieć wymiary 30-30 na 30 z dużą ilością torfu, żeby mogły kopać swoje tunele. Młode oczywiście trzymamy w odpowiednio dobranych do ich wielkości pojemnikach. Optymalna wilgotność to jakieś 70%, ale warto zwilżyć zaledwie połowę terrarium, żeby mógł pająk sobie wybrać, gdzie woli w danym momencie siedzieć. Optymalna temperatura to od 26 do 28 stopni, lecz temperatura pokojowa w zupełności im wystarczy. Z karmieniem nie powinno być problemów, gdyż jest to bardzo żarłoczny gatunek. Za to rozmnażanie tego gatunku nie jest proste, gdyż samica w stosunku do samca jest bardzo agresywna, co widać na filmie. Często próbuje go atakować, a nawet zjeść. Po udanej kopulacji samica może wytworzyć kokon po 2-3 miesiącach, a młodych w kokonie możemy znaleźć około 200 sztuk. Zanim do tego dojdzie, samica na pewno będzie bardzo głodna i żarłoczna. Gatunek ten nie wymaga zaświadczenia o urodzeniu w niewoli. Podsumowując, jest to silnie jadowity, defensywny i szybki gatunek, który ma bardzo szybkie tempo wzrostu, wybarwia się około 5-6 wylinki, żyje w ciepłym i wilgotnym klimacie i jest polecany osobom, które już mają doświadczenie z tego typu ptasznikami. Jeżeli należysz do tego grona, bardzo polecam Ci tego ptasznika, gdyż jest bardzo ciekawy w obserwacji. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że kopulacja, która odbyła się na filmiku, będzie udana. Na pewno zrobię jeszcze jedno podejście, a o wynikach będę Was informował na bieżąco. Także przechodzimy do końcówki filmu i mam nadzieję, że ten opis był dla Was pomocny.
Dokonał się akt. Robiłem co innego, ale tak kątem oka spoglądałem na to, co się tu działo. Doszedł. Nie wiem, za parę dni spróbuję jeszcze raz. Tylko przygonię tu sobie samca. Pojemnika schowamy go przed samicą. W każdym razie po 3 godzinach, serio, po 3 godzinach doszło do aktu. Także mamy to. Widziałem, jak doszedł bulbusami do płytki płciowej. Także mamy elegancko tutaj. Dobra. Miejmy nadzieję, że da to efekt.
A więc mam nadzieję, że się podobał Wam film opisowy. W planach mam kolejne, bo nakupiłem sobie tutaj różnych pterydochojusów, przede wszystkim murinusów, więc zrobimy na pewno niedługo opis o tym, jak wyglądają poszczególne odmiany barwne murinusów oraz opowiem ogólnie o tym gatunku. A także mam w planach jeszcze pokazać inne pająki, no i opowiedzieć o tym terrarium, co zrobiłem. Także do którego też będę wpuszczał hysterokratesy, a także zrobić opis o nich. Ale miałbym do Was jedną prośbę. Jeżeli byście chcieli zobaczyć jakiś opis konkretnego gatunku ptasznika, czy tam skorpiona, dajcie znać, napiszcie pod tym filmem komentarz. Ja zobaczę później te komentarze sobie i co jest w najbliższym czasie realne, żeby zrealizować. No i zrobimy taki opisik. Ja sobie może sprawię właśnie taki gatuneczek, żeby było co pokazać. O, jeszcze kot mi tutaj się kręci. Ach. Także się nie spodobało mu, że go wziąłem do ręki. Także zaraz go odkładamy. <laughs> Zupełnie jak pająki. No i co? Ogólnie dajcie właśnie znać, jakie gatunki chcecie, żebym zrobił. A ja biorę się do pracy za kolejne odcinki. No i jak się Wam podobał film, dajcie lajka, udostępnijcie i zasubskrybujcie. Także na dzisiaj to koniec. Trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.